Rozpoczynam kolejny dzień wędrówki. Ósmy. Tym razem idę z miejscowości Spalona, właściwie ze schroniska Jagodna w kierunku Zieleńca, a potem Kudowy, nie, Dusznik Zdrój. Dusznik Zdrój Kudowa będzie jutro. Według znacznika to jest 8 godzin, ale trzeba dodać przynajmniej dwie, więc podejrzewam, że to będzie jakieś 10 godzin marszu, około 30 kilometrów na szczęście. I jest to delikatne zejście, więc wielkich podejść dzisiaj nie powinno być. Dobra, trzeba zrobić odpoczynek. Jestem za lasówką. Nie wiem, uszedłem może 9, może 8, może 9 kilometrów. 2 godziny ponad do Zieleńca. O ile to jest wszystko zgodne z czasem, bo te znakowania, określanie czasów w Sudetach jest dziwne. Zazwyczaj trzeba dodać godzinę albo półtorej.
Przez długi czas szedłem asfaltem. A teraz wszedłem w jakąś nową leśną drogę. Chociaż powiem szutrowo-kamienistą. Ja nie wiem, jak długo będę nią szedł. W każdym razie ten zieleniec. Idę do tego zieleńca, idę i wciąż go nie widzę. Na razie dobrze, że wszedłem w las, bo znów wyszło słońce. Znów zrobiło się dosyć, dosyć ciepło. Ale nie upał. Naprawdę pogoda jest super do chodzenia. Od kilku dni nie mogę na to narzekać. Jestem w Zieleńcu. Teraz wszystko prawie pozamykane. Dziewiąty dzień mojej wędrówki po szlaku sudeckim. Wychodzę z Ukośników Zdrój w kierunku Kudowy Zdroju. Jakieś 16 km dzisiaj. Delikatny tak bardzo, bo przez ostatnie 3 dni trochę nadwrężyłem nogi. Stopy delikatnie mnie bolą. W związku z tym dzisiaj trzeba będzie zrobić mniejszy dystans, ale mniejszy to nie znaczy, że łagodniejszy. Będzie sporo podejść.
Bardzo ładne tereny tutaj są. Naprawdę. O. Gorzej, że już kilka metrów, kilkaset metrów, może nawet koło kilometra. Idę bez żadnego znaku. To jest najdziwniejsze. Może tutaj to drzewko. Fakt, że nie było gdzie tego szlaku umieścić. Gorzej, jak ten kilometr będę musiał się cofnąć. Ale chyba wszystko będzie ok. Szlak na Kudowę. Park Zbiorowy w Kudowie.